Witajcie moi mili, Skoda Superb trzeciej generacji to bardzo fajny samochód. Dwa egzemplarze kiedyś już pojawiły się nawet na kanale, ale oba były w wersji Sportline oraz z benzyną pod maską. Więc dzisiaj na kanał wjeżdża Superb z najmocniejszym silnikiem diesla oraz w wersji takiej luksusowej, można powiedzieć, nie sportowej. Przed Wami Skoda Superb trzeciej generacji, rocznik dwa tysiące siedemnasty. Pod maską pracuje tutaj jednostka dwa zero T D I, która generuje sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych oraz czterysta niutonometrów. Skonfigurowana jest ona już z siedmiobiegową automatyczną skrzynią biegów D S G. No auto prezentuje się naprawdę korzystnie. Dlaczego mówię już z siedmiobiegowym D S G? Ponieważ ten egzemplarz wprawdzie był wyprodukowany w dwa tysiące siedemnastym roku, ale modelowo jest to już rocznik dwa tysiące osiemnasty. I można powiedzieć, no nie jest to taki totalny polift, ale powiedzmy przejściówka. I tutaj już mamy siedmiobiegówkę, a wcześniej D S G było sześciobiegowe z dwa zero T D I. Ponadto, tak jak wcześniej już wspomniałem, jest to taka, można powiedzieć, luksusowa wersja, która nazywa się Laurin and Klement. Jeśli jesteś specjalistą od Skód, to w tym momencie możesz się wykazać i poprawić mnie w komentarzu, jak nazwę Laurin and Klement powinno się poprawnie wymawiać. Laurin and Klement, czy może jakieś Laurin and Clement? No nieistotne, wiadomo o co chodzi. W dzisiejszym odcinku tą Skodą wybierzemy się na taką spokojną wycieczkę po Szczecinie. Sprawdzimy sobie, ile jest ona w stanie spalić najmniej w cyklu miejskim. No pogoda jest jaka jest. Wprawdzie nie pada deszcz, chociaż w tym momencie jest trochę mokro. Może później nawet nagram dla Was odcinek z próby autostradowej. A jeszcze Wam nie wspomniałem, że jest tutaj napęd na przód, bo była możliwość skonfigurowania sobie takiego Superba z napędem na cztery koła. W każdym razie, jeśli chodzi o zużycie paliwa, to producent deklaruje, że według norm N E F Z, prawie jak N F Z, ten samochód w cyklu miejskim powinien palić pięć i pół litra. Poza miastem cztery i dwa litra, a średnio cztery i siedem. No my skupimy się na zużyciu paliwa w mieście, ale może najpierw tak, szybciuteńko wam pokażę ten samochód z bliska. Naprawdę tak szybciuteńko. W ogóle taka ciekawostka, bo pan Damian, właściciel tego samochodu, którego serdecznie pozdrawiamy, zgłosił swojego Superba do mnie na nagrania jeszcze nawet przed zakupem. Auto kupił. No i co? Kręcimy, auto jest. Ogólnie każdy z Was wie, jak przecież wygląda Skoda Superb trzeciej generacji. No jest to rocznik dwa tysiące siedemnasty, także już po lampach, po całym tym przodzie widzimy, że nie jest to polift, ale wewnątrz jest tutaj kilka rzeczy, Już takich nowszych. Jest to taka przejściówka. Ogólnie tak na pierwszy rzut oka Laurin and Klement nie różni się jakoś znacznie z zewnątrz. No mamy tutaj z boku przykładowo emblematy. Proszę bardzo, takie ładne, chromowane. Felgi mamy tutaj osiemnastocalowe, rozmiar opon dwieście trzydzieści pięć na czterdzieści pięć. Myślę, że do Superba pasują one optymalnie. Samochód jest komfortowy, ma też zawieszenie aktywne. Właściwie nazywa się to zawieszenie D C C. No jest tutaj możliwość regulowania stopnia twardości. No po tyle też możemy poznać, że jest to model jeszcze tak wizualnie przedliftowy, no bo mamy tutaj emblemat Skody, Superb, Skoda, a w polifcie no to jest tutaj po prostu jedno, jeden wielki taki napis Skodillac. No to tak ogólnie. Samochód jest dość bogato wyposażony. Wprawdzie nie ma może napędu na cztery koła, ale za to na próbie autostradowej powinien być szybszy. No może dzisiaj dojdzie do próby autostradowej, zobaczymy. Czarne szyby, czego on tutaj chyba nie ma? No szyberdachu. Tylko nie mówcie mi, że to jest jakaś bieda wersja, bo nie ma szyberdachu, czy tam jakiegoś haka holowniczego. Ten egzemplarz jest bogato wyposażony. No jako że to Skoda Superb, to zajrzyjmy sobie do bagażnika. Proszę, o Jezu, moje graty już chowam. Bagażnik w Skodzie Superb, no już wam kiedyś pokazywałem, jest po prostu potężny. To jest elektryczne zamykanie, otwieranie. Wejdźmy sobie do tyłu. Proszę bardzo, jak to wszystko tutaj wygląda. Bardzo ładnie skonfigurowany egzemplarz, jasne wnętrze, skórki. No tutaj boczek drzwiowy, tutaj jest miękko, miękko, miękko. Tutaj jest twardo, ale za to wnęki są miękkie. I teraz jest pytanie, dlaczego w Audi A sześć wnęki są twardo wykończone? No Skoda Superb raczej jest pod A sześć, chociaż jeśli chodzi o ilość miejsca w środku, no to jest troszeczkę węższa, ale z tyłu na nogi, czy też na głowę, no według mnie jest tutaj zdecydowanie więcej miejsca, no możemy sobie wsiąść. No proszę bardzo, fotel przedni wyregulowany jest pode mnie, ja mam prawie dwa metry wzrostu. Naprawdę mieszczę się tutaj na luzaku. Oczywiście wewnątrz też znajdziemy kilka emblematów tej jakże luksusowej wersji. No co, jeśli chodzi o feature'y z tyłu, no to mamy tutaj wyprowadzoną trzecią strefę klimatyzacji. Klimatyzacja jest tutaj trzy, trójstrefowa. Proszę bardzo, nawet jest tutaj wejście na dwieście trzydzieści woltów, dwa porty U S B. I to jest też mega ciekawe, mamy tutaj podkładkę pod stopy, by nam się wygodnie siedziało. Taki podstopnik, można powiedzieć, podstopnik. Jeszcze może widok z tej perspektywy na przestrzeń pasażerską z przodu.
Proszę. No wygląda to wszystko, myślę, bardzo korzystnie, aż ciężko w to uwierzyć, że jest to po prostu Skoda. Przejdziemy sobie do przodu. Tutaj oczywiście na progach też jest listwa z emblematem. Boczek z przodu jest wykończony analogicznie, tak jak z tyłu, także tutaj jest twardo. Tutaj już wszystko jest miękkie, dekory black piano. O, kantonik tutaj nawet na pokładzie jest, który zresztą gra bardzo ładnie. No testów audio nie robię, bo nie jestem audiofilem, więc to jest takie pojęcie względne, czy gra fajnie, czy nie. No dla mnie bardzo. Skórzane, elektrycznie regulowane fotele z pamięcią. Tak to wygląda. Znowu tutaj emblemacik. No i taka jest perspektywa z oczu kierowcy. Kulturka. Naprawdę elegancja taka, można powiedzieć. Tak, tak. Nie bójmy się tego słowa użyć, gdy siedzimy w Skodzie. Dobra, może odpalimy sobie samochód. Tutaj jeszcze, gdy pójdziemy tak wzdłuż tej listwy, też na końcu jest emblemat Laurin and Klement. Czy tam to Laurin and Klement, czy tam nie wiem jak to tam specjaliści nazwą. Proszę bardzo, ujęcie na mnie, że nie oszukiwałem. Fotel ustawiony jest pode mnie. Poprawna pozycja za kierownicą. Nawet mógłbym troszeczkę oparcie przesunąć do przodu, ale myślę, że jest ok. Kierownica w tym samochodzie jest okrągła, bez żadnego podcięcia, ale za to obszyta skórą. Jakoś tak, no nie wiem, urozmaicona tym black piano, chromowanymi wstawkami. Tutaj bicepsiki. No tutaj te przeszycia są zrobione tak naprawdę na bogato. Liczniki jasne, czytelne. Tutaj dookoła z takimi srebrnymi pierścieniami, właściwie szarymi. Jeśli chodzi o komputer pokładowy, no to tutaj tą rolką i tym przyciskiem sobie wszystko ustawiamy. Proszę bardzo. No tutaj wyjdziemy jeszcze do innego menu. Co tutaj jest? Asystenci, nawigacja, audio, telefon, samochód. No wejdźmy sobie w asystenci. Proszę bardzo, Lane Assist, Blind Spot, asystent wyjazdu. Naprawdę jest tutaj dobre wyposażenie. No zaraz odbędzie się próba spalania, no to sobie ustawię tutaj dane pojazdu. Proszę, jak to wszystko wygląda. Media, no akurat nie podłączone. Skoda Connect, można tutaj sobie podłączyć samochód, znaczy zrobić tak, żeby był internet. Smart Link. Elegancko, wszystko jest proste tutaj w obsłudze, bez żadnego problemu się tutaj odnajdziemy. No i właśnie, jako że to jest w zasadzie trochę przedlift, trochę polift, taka przejściówka z siedmiobiegową automatyczną skrzynią biegów D S G, No to też we wnętrzu zauważymy, że jest tutaj już ten jakby poliftowy tablet, ale nie, nie wiem, no, czy to do końca można nazwać tabletem. No nie jest to jakiś lewitujący ekran po prostu z ramką. Jest to osadzone w deskę rozdzielczą, ale po prostu no tak to wygląda. Wszystko to wygląda bardzo porządnie, ładnie, elegancko. No trochę jest tutaj tego black piano, no to będziemy musieli mieć jakąś szmatkę wewnątrz, żeby sobie czasami kurz przetrzeć. Podgrzewanie fotela, wentylacja. Proszę bardzo, tutaj możemy sobie ustawić wentylację. Tak jest, wentylowane fotele w Skodzie. Lewarek zmiany biegów, obszyty oczywiście skórą. Jest normalny, taki mechaniczny, żadnego dzyndzla tutaj nie ma. Tutaj jeszcze co? Proszę, też mamy do wyboru kilka trybów jazdy. Komfort, normal, sport i nawet, jak tutaj dobrze widzę, jest chyba podświetlenie ambiente. No co, idąc dalej, tutaj jest roletka, uchwyty na kubki, podłokietnik, który jest regulowany, momencik, w jednej płaszczyźnie, ale jest on naprawdę bardzo duży i tutaj w poziomie nie potrzeba, nie potrzebujemy go regulować. No i dobra, tak to wygląda. Mówiłem, że prezentacja będzie taka krótka, ale chciałem po prostu pokazać egzemplarz w tej wersji wyposażenia. I myślę, że możemy teraz przejść do próby ekodrivingowej. To co, palimy maszynę. Oczywiście przyciśnięcie przycisku, mode, eco. No i cóż, niech tutaj wszystko się spokojnie odpali. Samochód jest tak wstępnie rozgrzany, no temperatura z silnika pięćdziesiąt dziewięć stopni, temperatura oleju. Zużycie, zużycie średnie, ok. No i tutaj sobie wrzucimy od razu D. Jeśli chodzi o ekofeature'y, no to skrzynia biegów ma tutaj funkcję żeglowania. Będziemy jechali z włączonym systemem start-stop, z wyłączoną klimatyzacją. Temperatura wewnątrz dwadzieścia jeden stopni, z zewnątrz mamy dziewięć stopni, dzień pracujący, godzina jedenasta. No i tyle tytułem wstępu. Kasujemy sobie zużycie paliwa. No i dobra, możemy ruszać. Zobaczymy, jaki wynik tutaj osiągnie Skoda. No pięć i pół litra mamy do pobicia. Jeszcze Waze'a na moim czole muszę sprawdzić, czy działa. No ostatnio na próbie ekodrivingowej niestety się wyłączyła, ale miejmy nadzieję, że w tym odcinku jakoś jej się uda nakręcić cały przejazd. No bądźmy dobrej myśli.
Skoda Superb trzeciej generacji, jeszcze w wersji Laurin and Klement. To bardzo komfortowy, taki bardzo optymalny, rodzinny samochód do jeżdżenia nim na co dzień. Jeszcze dieselek ekonomicznie. No jest to bardzo dobry samochód, bardzo fajny samochód, który nadaje się według mnie e, no wybornie na trasy. Tym bardziej, że nawet wam wcześniej nie wspomniałem, ale jest on lepiej wygłuszony niż taka normalna wersja, bo jest on doposażony też w wklejone szyby, szyby akustyczne. Tak to się jakoś chyba nazywa. No tutaj sobie włączyłem na ekranie też podgląd na wskazania komputera pokładowego. Jak na razie pięć i pół litra na sto kilometrów. Ogólnie ten silnik miałem w Audi A sześć, spaliła ona chyba jakoś sześć litrów w moim teście spalania, dokładnie nie pamiętam. Skrzynia też nie wiem do końca, czy jest taka sama, bo tutaj silnik jednak mamy poprzecznie osadzony, a nie wzdłużnie, tak jak w A sześć. Zresztą wiele osób mówi właśnie, że A sześć to taki Passat przecież dwa zero T D I, a nawet silnik tam jest zupełnie inaczej osadzony niż w Passacie. No proszę, system start-stop, gdy przyciskam pedał hamulca, nawet jak się troszeczkę toczę, to jeszcze przed zatrzymaniem jest on nam w stanie wyłączyć silnik. Trzeba uważać też na ruchy kierownicą, żeby tutaj nie, nie poruszyć, bo chyba się odpali, przynajmniej tak w Audi było. Tak jest, jest identycznie. No i cóż, skrzynia biegów tutaj też bardzo mądrze i przy bardzo niskich prędkościach używa trybu żeglowania. Myślę, że spalanie dzisiaj powinno wyjść całkiem niezłe. No pamiętajmy, jest to bardzo duży samochód, bardzo obszerny, taka obszerna limuzynka można powiedzieć, taki liftback. Jeśli chodzi o osiągi, osiem przecinek trzy sekundy do setki wpisane przez producenta, prędkość maksymalna dwieście trzydzieści cztery kilometry na godzinę. No się trochę rozpogadza. Myślę, że do próby autostradowej może dzisiaj chyba dojść. Tutaj jedziemy bez dryfowania, hamowanie silnikiem, także musimy tutaj przycisnąć hamulec, wtedy auto, nawet gdy dryfuje, skrzynia wychodzi z trybu żeglowania, znaczy się. Tutaj widzę, mamy też taki, takie oznaczenie, ocenę mojej jazdy. Na dziewięćdziesiąt procent jadę ekonomicznie. Wybór zrobimy sobie odczyt tutaj Green Drive. No proszę bardzo, wychodzi całkiem nieźle, mam nadzieję. No zobaczymy, jak będzie później. Zostawię sobie ten ekranik.
No plac Kościuszki, a my mamy tutaj pięć przecinek dziewięć litra na sto kilometrów średnie zużycie paliwa. Score dziewięćdziesiąt. Status samochodu, dane dotyczące, dotyczące jazdy. No średnia prędkość jak na razie dwadzieścia dziewięć kilometrów na godzinę, jest troszeczkę spory lu-, ruch. No zobaczymy, jak tutaj nam wyjdzie. Do pięć przecinek pięć nie wiem, czy się zbliży. Może się zbliżymy, no zobaczymy. Muszę się tutaj ładnie spiąć. Ale zauważyłem też, jak sporo jeździłem, sporo przejeździłem kilometrów A sześć z tym silnikiem, to mi się wydaje, że tutaj w Skodzie skrzynia biegów zmienia biegi troszeczkę później przy wyższych obrotach, tak przy dwóch tysiącach. W A sześć w trybie Eco, w dwa zero T D I sto dziewięćdziesiąt koni Ultra w C siedem, no biegi to tak zmieniały się chyba troszeczkę niżej. No taka moja uwaga. No proszę bardzo, przed nami Prius trójeczka na taksówce. W ogóle wczoraj sprzedałem Priusa, jakoś tam nie chwaliłem się tym nie wiadomo jak, jedną relację tylko dałem, ale pomyślałem, że pół roku już go miałem, e, ponad dziesięć tysięcy kilometrów zrobiłem, czas na zmiany, no może wezmę coś używanego, ale trochę bardziej świeżego, może coś w leasing, ale nowego z salonu. Zobaczymy, się okaże. Oczywiście jeśli chodzi o dobór auta, dla mnie no to rozstrzał jest totalny. Sam się czasami boję moich pomysłów i mojego wyboru auta. Co to będzie? No to centrum ścisłe Szczecina, sześć przecinek jeden litra, średnia prędkość dwadzieścia sześć kilometrów na godzinę, także dość niska. Cholera jasna. Ale zauważyłem też, jadę po raz pierwszy w ogóle Skodą Superb, która nie ma, e, zmienionego zawieszenia. Poprzednie dwa Superby miały, e, chyba gwinty albo sprężyny, nie pamiętam już tak dokładnie. Musiałbym sobie filmy po prostu od nowa obejrzeć. Ale po prostu zawieszenie, tutaj właściciele skarżyli się, że te samochody są troszeczkę za miękkie. No tam były jednostki dwa zero T F S I, także auta były trochę szybsze. No i powiedzmy przy trzystu kilometrach na godzinę taką Skodą, bo Skodami można zbliżać się pod takie prędkości dwieście osiemdziesiąt do dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę i jest to całkiem bezpieczne, samochód wtedy prowadzi się bardzo pewnie. No to warto wtedy mieć troszeczkę sztywniejsze zawieszenie. Tutaj mamy D C C seryjne, no i muszę przyznać, faktycznie jest tutaj miękko, ale teraz akurat jedziemy w trybie eko, także nie jest ono sztywniejsze, tylko raczej, e, ustawione komfortowo.
A jak dla mnie do takiej limuzynki, jeszcze z takim beżowym wnętrzem, taka przytulna maszynka z dieselkiem pod maską, no to myślę, że miękkie zawieszenie tutaj pasuje. Ale tutaj ten system żeglowania i start-stop naprawdę robią co mogą tylko. Dobra, pani tutaj tak niepewnie coś na przejście chciała wejść. Ale system start-stop wyłącza się tutaj i włącza praktycznie za każdym zatrzymaniem. No u mnie w Audi S siedem tak różnie jest. Nie wiem, czy to kwestia nagrzania silnika, czy czego. Czy może dlatego, że autem akurat mało jeździłem teraz. No teraz aktualnie przez chwilę jest to moje daily, jak Prius, Priusa nie ma. W ogóle S siedem muszę na was, dla was nakręcić. Jeszcze zanim sprzedam, bo to kurczę, u mnie różnie bywa. Nie no, ale S siedem jeszcze nie sprzedaję. Za mało kilometrów nią zrobiłem, jeszcze się tym autem nie nacieszyłem. Ale tamten start-stop to tak różnie działa. Tutaj jest mega sprawiedliwość. W ogóle to wnętrze jest ergonomiczne, proste w takim codziennym użytkowaniu. Wszystko jest jasne, czytelne i nawet takie przyjemne w odbiorze. Jeśli tak patrzymy na to wszystko, no bardzo fajny samochód. Jak tutaj można Superba trójki nie lubić? No i dobra, jesteśmy na odcinku naszej drogi pomiarowej, na którym zawsze jest najwyższe spalanie z reguły. No i tutaj mamy sześć przecinek sześć litra na sto kilometrów. Myślę, że teraz czym pojedziemy już dalej do końca, tym będzie po prostu lepiej. Widzimy się już na moście Brdowskim. Spokojna wyprawa przez Szczecin. Jazda przewidywalna, no trzeba przewidywać tutaj. No i po prostu też korzystać z tego żeglowania skrzyni biegów. Po co ma nam auto tutaj, e, na biegu jechać, jak może po prostu bardzo długi dystans się toczyć. Wiadomo, pali ono wtedy, nie wiem, zero przecinek dwa, zero przecinek cztery litra na sto kilometrów. No ale kurczę, lepiej tyle, niż mielibyśmy jechać na biegu i paliłoby nam, dajmy na to przy takich pięćdziesięciu kilometrach na godzinę z dwa przecinek siedem czy coś takiego.
To ciśniemy jak najsłabiej się tylko da przez most Brdowski. Już za chwilę koniec naszego odcinka pomiarowego. Zatrzymamy się po prawej stronie. Myślę, że wynik wyjdzie satysfakcjonujący i bardzo dobry jak na taką maszynę. A to tutaj tak na chwileczkę. Chyba można, nikt się nie obrazi. P. Gasimy. No i zobaczmy, jakie są wskazania komputera pokładowego. No to proszę bardzo, średnie zużycie paliwa wyszło nam pięć przecinek osiem litra w cyklu miejskim przy średniej prędkości dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. No tutaj wskaźnik mojej ekojazdy osiemdziesiąt dziewięć na sto. No powiem wam, że aż odpaliłem sobie tabelkę z rankingiem z moich testów zużycia paliwa, którą zawsze macie zuploadowaną w opisie filmu pod testami zużycie paliwa, by przypomnieć sobie, jaki osiągnęła wynik moja A sześć C siedem, którą kiedyś miałem, dwa zero T D I, też sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, też siedmiobiegowa skrzynia biegów. No i w niej wyszedł wynik sześć zero, idealnie przy tej samej prędkości średniej. Więc tutaj w Superbie te pięć osiem by jak najbardziej pasowało. No i myślę, że chyba to by było na tyle. Mam nadzieję, że samochód Wam się podobał, pomiar zużycia paliwa Wam się niesamowicie podobał. Zawsze to są niesamowite emocje. I w tym odcinku to by było na tyle. Widzimy się w jakimś kolejnym filmie. No kurczę, pogoda taka, myślę, nie taka do końca zła. Myślę, że Superbem jeszcze dzisiaj skoczę na przejście graniczne w Kołbaskowie. Na razie.